Od końca listopada decyzją Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Pile most w Kłodzie jest całkowicie nieprzejezdny. To pokłosie ekspertyz, jakie od dwóch lat przeprowadzali urzędnicy. Te wykazały, że most wymaga gruntownych prac remontowych. Gmina jednak wszystkich zaleceń nie wykonała.
Gdyby wszystkie roboty, które były zalecone przez ekspertów, zostały wykonane przez właściciela tego obiektu inżynierskiego, to wówczas most byłby otwarty dla ruchu dla tych niewielkich pojazdów do dwóch ton. No ale ponieważ z tego względu, że stwierdziliśmy, że te roboty nie zostały wykonane, nie pozostało nam nic innego, jak po prostu wstrzymać użytkowanie całego obiektu.
Jak tłumaczy wójt gminy Szydłowo, nałożone przez nadzór budowlany naprawy w celu utrzymania mostu były nieopłacalne.
Stwierdziliśmy, że szkoda inwestować w coś, co, co za chwilę będzie budowane od nowa, czyli no, jako gospodarny samorządowiec stwierdziłem, że lepiej chwilę przeczekać.
To nie spodobało się mieszkańcom. Ich zdaniem wójt zlekceważył temat naprawy mostu, za co dziś konsekwencje muszą ponosić oni sami. Gmina wyznaczyła objazdy. Jakość ich budzi jednak wątpliwości.
Nie ma możliwości wyminięcia się dwóch aut osobowych. Jest błoto, są najechane pola. W momencie, kiedy ktoś z kimś się wymija, po prostu wjeżdża w pole. Czy wyjedzie, czy nie, to już jest jego problem.
Mieszkańcy obawiają się również o własne zdrowie i życie. Czy w razie zagrożenia na czas przyjedzie pogotowie i straż pożarna?
Teraz jest taka sytuacja, że z jednej strony przez las jest droga e, zamknięta, z, z drugiej strony tutaj od wioski jest most zamknięty. Obym nie, nie potrzebował takiej pomocy, że musi karetka przyjechać tutaj do nas i, i będą kłopoty. Oby tego nie było.
Gmina, by uspokoić mieszkańców, poprosiła strażaków z O S P o próbny dojazd objazdem do Kłody. Ten wypadł pozytywnie.
W większości wozy bojowe Straży Pożarnej są albo terenowe, albo uterenowione i koledzy właśnie z Szydłowa, kiedy sprawdzali, to stwierdzili, że było dosyć grząsko, ale bez problemu przejechali ten, przez te drogi.
Mieszkańcy skarżą się także na brak konkretnej deklaracji ze strony wójta, kiedy most zostanie naprawiony lub zburzony i wybudowany od nowa.
Chcielibyśmy przeprowadzenia referendum lokalnego z prośbą o natychmiastowe wyremontowanie mostu, bądź też wyremontowanie mostu i pozyskanie środków na remont tej drogi Pokrzywnica Kłoda.
Wójt zaznacza, że referendum nie jest potrzebne i deklaruje, że temat mostu w Kłodzie zostanie w najbliższym czasie rozwiązany. Gmina w tegorocznym budżecie zarezerwowała na ten cel siedemset tysięcy złotych.
Decyzję o przetargu na most już podjąłem, czyli ona powinien, przetarg powinien odbyć się w ciągu najbliższego miesiąca, czy w zależności czy dostaniemy dofinansowanie, czy nie, zorganizujemy drugi przetarg na te odcinki drogowe. No i po przetargu wykonawca i w, w, mam nadzieję, że w tym roku ta, ta inwestycja będzie zrealizowana.
Bo jeśli gmina uzyska dofinansowanie z Funduszu Inwestycji Lokalnych, to nie tylko wyremontuje most, ale także fragment drogi Kłoda-Pokrzywnica.